Sztandar, jak zacytował tutaj prezesa Chomicza, druh dyrektor Kazimierz Sady, jest symbolem, który nas jednoczy. Jest symbolem, który odzwierciedla zasady moralne, cele, działania. Mnie z świętej pamięci Wiesławem Wodą połączyły dwa sztandary. Byliśmy wspólnie przez parę dziesiątków lat pod sztandarem zielonym jako działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego i byliśmy przez też ponad dwadzieścia lat pod sztandarem Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Jak idee są wielkie, a pamięć jest wieczna, świadczy kruchość naszego życia. dwudziestego pierwszego marca nieszczęsnego roku dwa tysiące dziesiątego w Komendzie Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie spotkaliśmy się w gronie świętej pamięci Wiesław, komendant wojewódzki Andrzej Mróz, druh dyrektor Sady, ja i komendant Szkoły Aspirantów Pożarnictwa i wiedliśmy plany na przyszłość dla Straży Pożarnej i tej państwowej, i ochotniczej. Efektem tego spotkania i działania przede wszystkim druha Wiesława świętej pamięci jest namacalny efekt. Samochód w Niedarach gmina Drwinia, który kilka tygodni temu został poświęcony. Bo wtedy zapadły decyzje quasi zarządu wojewódzkiego, że Niedary muszą dostać samochód, bo jest on tam niezbędny. Wszyscy się do tego dołożyli. Gmina, powiat, pan starosta, pan wójt, ale idea powstała wówczas. Jak kruche jest życie, to trudno wypowiedzieć. ósmego kwietnia w czwartek spotkaliśmy się w klubie parlamentarnym Polskiego Stronnictwa Ludowego w Warszawie z druhem Wiesławem, gdy wszyscy szykowali się do wylotu do Smoleńska i snuliśmy w gronie, ja mówię, fatum jakieś, dwóch także pozostałych posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, plany na bliższą i dalszą przyszłość. Był tam poseł Edward Wojtas i był poseł Leszek Deptuła. Znani był przecież Leszek Deptuła z Tarnowem, z województwem tarnowskim był przez lata związany. Wojtas był marszałkiem województwa lubelskiego. Patrzyliśmy w przyszłość, nikt nie przewidywał katastrofy.
Pamięć powinna pozostać wiecznie. Szczególnie pamięć druha Wiesława wśród strażaków, wśród samorządowców. Gdyby nie jego zaangażowanie, o tym często się zapomina, jego działalność w zespole parlamentarnym strażackim, nie byłoby ustawy z sierpnia dwa tysiące ósmego, która pozwoliła samorządom na bezpośrednie finansowanie ochotniczych straży pożarnych. To druh Wiesław wnosił ten przepis do Sejmu, aby ulżyć strażakom w działalności, aby stworzyć prawną możliwość dofinansowania. Do... Być może nie byłoby tego obiektu, nie może nie byłoby tych samochodów, bo nie było takiej możliwości prawnej, żeby środki przekazywać. To jego zasługa i przy każdym działaniu pamiętajmy, że to Wiesław Woda był motorem powstania tego zespołu parlamentarnego strażackiego i głównym jego inicjatorem działań, szczególnie tutaj na Małopolsce. Małopolsce. Szanowni Państwo, za sześć tygodni będziemy wybierać. Będziemy wybierać naszych przedstawicieli do Parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej. Pamiętajmy, druh Wiesław patrzy na nas z góry i na pewno cieszy się z tego, że jego idea, jego działalność przynosi wymierne efekty. Ale my zróbmy wszystko, żeby w Parlamencie Rzeczypospolitej był następca, był ktoś, kto potrafi przenieść problemy strażackie, bo przecież one się nie skończyły, który potrafi przenieść problemy samorządu tam, do Warszawy, na Wiejską, żeby stworzyć możliwość prawną. Pamiętajcie, że druh Wiesław Woda to przede wszystkim działacz ruchu ludowego. Całe swoje życie związał ze Zjednoczonym, a później Polskim Stronnictwem Ludowym. Bądźmy wierni jego ideałom. Życzę, aby ten obiekt, aby sprzęt strażacki służył strażakom z Ispini, strażakom z Dwini przede wszystkim do ćwiczeń, a oby nigdy nie był potrzebny do akcji ratowniczych. Życzę Wam, druhowie i druhny i druhowie strażacy, żeby z akcji wszyscy wracali cali i zdrowi, bo przecież bezinteresownie niesiecie swoje zdrowie i życie w pomocy drugiemu człowiekowi. Życzę wszelkiego dobra Wam i Waszym rodzinom, bo przecież to również Wasze rodziny partycypują w tej działalności. Jeżeli strażnik ochotnik idzie na ćwiczenia, jedzie do akcji pożarniczej, to w domu pozostaje żona, pozostają bliscy, którzy to, co miał zrobić, muszą za niego zrobić. Za to nie dostaje żadnych pieniędzy nikt ze strażaków ochotników. Życzę Wam, aby ta idea, która wypisana jest na strażackich sztandarach, o której tutaj mówił ksiądz kapelan, Bogu na chwałę, ludziom na pożytek, służyła nam zawsze. A pamięć druhów, którzy odeszli na wieczną służbę, przede wszystkim druha Wiesława Wody, niech będzie wieczna. Dziękuję.
trzydzieści pięć procent.
Na koniec taki y, bardziej kobiecy akcent. Druhny, druhowie, dostojni goście. Okazja nadania imienia posła Wiesława Wody Ochotniczej Straży Pożarnej w Ispini jest wspaniałą okazją do refleksji nad szczególnym rodzajem służby społeczeństwu, która wymaga przede wszystkim odwagi, męstwa oraz gotowości narażania życia w niesieniu pomocy drugiemu człowiekowi. Ochotnicza Straż Pożarna jest również organizacją realizującą zadania kulturalne, edukacyjne i wychowawcze na rzecz społeczności lokalnej. Jestem głęboko przekonana o tym, że właśnie jednostka w Ispinie realizuje wszystkie wymienione wcześniej przeze mnie cele. Dzisiaj pragnę wyrazić słowa uznania i podziękowania za ofiarną pomoc niesioną ludziom, za ratowanie mienia, szczególnie w czasie trudnego roku dwa tysiące dziesiątego, gdzie dzięki waszej ogromnej ofiarności obroniliśmy się przed kataklizmem, jakim jest powódź wynikająca z przerwania wałów rzek. Gratuluję prężności, solidarności i ogromnego zapału, jaki daje zauważyć się wśród druhów Ochotniczej Straży Pożarnej w Ispinie.
Bardzo prosimy pana Piotra Bartyzena, druha Piotra Bartyzena, naszego prezesa naszego gminnego.
Prawo! Wrót! Za mną! Marsz!
Ale nie, mają nowy Mercedesa, podjechali przed chwileczką, nowego.
Ale mi chodziło o to, nie?
Ja nie,
No i no, to nasze auto. Ja mówię, fajnie. Bo nie wiedziałam, że to za auto. Co? Ale fajnie widać. Ile tu metrów?
dwadzieścia
Tak, wieżowiec?
Mały wieżowiec. Obrócić się panu, czy? Koniec zdjęć już? Chwilę jeszcze poczekam.